Przygotowany do walki.
Dzięki odpowiedniej strategii uda nam się zwyciężyć.
Chcesz lecieć, kompadre? No to lećmy.
Oto twój czempion.
Tym razem ja jestem dowódcą skoku. Lądujmy tutaj, mam dobre przeczucie.
Moja tarcza, moje życie.
To może być dobre miejsce do lądowania.
Moja tarcza, moje życie.
Zrozumiałam.
Moja tarcza, moje życie.
Żeby znaleźć się na moim miejscu, trzeba wygrywać. Powodzenia. Byłem komputerem, ale teraz jestem legendą. Ty także spróbuj się zmienić, przyjaciel.
No to jedziemy, szykujcie się. Zobaczmy, co tam będzie.
Jak myślicie, co tu jest?
Zrozumiałam.
Okej.
Cel wylądował blisko mnie. Zły wybór. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Jestem w... Rozwaliłem osłonę nie... Dostałem! O rany!
Przyjaciele, strzelają do mnie.
Słuchajcie, chodźmy tutaj.
Uwaga, nie jesteśmy sami!
Zniszczy... Dostałem.
Opatruję się. Będę uważać.
Uwaga, pierwsza krew.
Powinniśmy zabrać ten sztandar. Ładuję osłony. Mam sztandar członka oddziału. Znalazłam sztandar. Ładują do mnie. Biegnę przez otchłań. Powinniśmy iść tutaj.
Czempion wyeliminowany.
Tylko minuta do zamknięcia pierścienia. Dobrze, że jest blisko. Pierścień całkiem niedaleko. 30 sekund do zamknięcia. Już tylko 10 sekund.
Uwaga! Zamykanie pierścienia.
Zobaczmy, co tam będzie. Leci gwiazda energetyczna.
To było niesamowite!
Przybywam na
Tworzę tunel.
Do startu gotowi start!
Znalazłem się na celowniku wroga.
Stworzyłam portal.
Mocno oberwałem.
Chodźmy w tym kierunku.
Uwaga! Nadciąga zrzut zaopatrzenia.
Tylko ty i ja. Zrzut zaopatrzenia w powietrzu. Szansa na regenerację. Podejmijmy decyzję.
Szybciej, szybciej, szybciej! Ładują we mnie.
Skok fazowy.
Proszę o pomoc. Widzę nieprzyjaciół.
Mam sztandar członka oddziału. Jeszcze chwila, damy radę.
Muszę śmigać, szybciej! Leci granat odłamkowy!
Osłona zniszczona. Przeładowuję. Skok fazowy.
Znalazłem tu naprawdę śliczną trampolinę.
Trampolina tutaj. Przyda się do szybkiej ucieczki.
Przyjaciele.
Powinniśmy być tutaj.
Zobaczyłem kogoś. To chyba nie był sprzedawca ciastek. Uhu, ale... Strzelają do mnie?
Kontakt z przeciwnikiem.
Prowler tutaj.
Mój oddział atakuje. Skupić się.
Pora ruszać!
Skok fazowy. Ładuję osłony.
Ładuję tarczę.
Muszę trochę podładować osłony.
Właśnie kogoś zobaczyłem.
Muszę podładować osłony. Muszę się połatać.
Pora ruszać!
Lina z hakiem w użyciu.
Lekka amunicja tutaj.
Runda druga. Rusza licznik pierścienia.
Super, od razu w pierścieniu.
Nowy lider zabójstw.
Naprawiam swoje uszkodzenia. Uważaj na nowego lidera zabójstw, przyjacielu.
Replikator w drodze.
Ej, Rampage tutaj.
Skrzynia z zaopatrzeniem tutaj.
Potrzebuję tego.
Zrzut zaopatrzenia tam.
Nadciągam.
Tworzę tunel.
Portal otwarty. PM Volt tutaj.
Celownik tutaj. Karabin snajper. Muszę śmigać szybciej! Tak jest. Padła połowa oddziałów.
Uwaga! Lider zabójstw został wyeliminowany.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Nowy lider zabójstw.
Nowy lider zabójstw.
Szpaner.
Mamy nowego lidera zabójstw. Uważajcie.
Kontakt z przeciwnikiem. Przyjaciele strzelają do mnie.
Ładują do mnie. Słuchajcie, chodźmy tutaj.
Leci granat odłamkowy! Leci granat odłamkowy!
Ładuję osłony. Naprawiam się.
Wróg zauważony. Bardzo daleko, jak mały kukaracza.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Pora ruszać!
Używam liny z hakiem.
Kontakt z wrogiem. Chodźmy w tym kierunku.
Trzeba się katapultować!
Znalazłem się na celowniku wroga.
Zamykanie pierścienia.
Dobrze, jest. Inny oddział atakuje. Skupić się.
Jestem pod ostrzałem. Pora ruszać!
Ładuję osłony.
Ładuję osłony.
Przyjaciele strzelają do mnie.
Atakuję!
Przeładowuję. Dostałem.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego. Uwaga! Inny oddział atakuje.
Atak z powietrza! Atak z powietrza!
Chodźmy w tym kierunku. Biegnę przez otchłań.
Szybciej! Szybciej, szybciej!
Runda trzecia.
Chodźmy w tym kierunku.
Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Jestem pod ostrzałem! Dostałem!
Uwaga!
O rany.
Nadciąga replikator.
Przydałaby mi się pomoc.
Muszę podładować osłony. Nadlatuje replikator. Nie będzie bolało, nie ruszaj się.
Zostaliśmy sami, przyjacielu. Nie dajmy się zabić. Dokonuję samonaprawy.
Otwieram. Przeładowuję. Uwaga, inny oddział. Zniszczyłam osłonę wroga. Przeładowuję.
Przeładowuję. Muszę trochę podładować osłony.
Przeładowuję.
Uwaga! Lider zabójstw został wyeliminowany.
Wygląda na to, że załatwiliśmy lidera zabójstw. Super.
Została minuta, pierścień niedaleko. Muszę się połatać. Otwieram portal. Portal otwarty. Znalazłam sztandar członka naszego...
Zniszczyłem osłonę wroga. Rzucam gwiazdę energetyczną. Zostało 30 sekund.
Strzelam. Inny... Mają cię na celowniku. Ładuję osłony.
Brakuje mi ciężkiej amunicji.
Zobaczmy, co tam będzie.
O nie, inny oddział atakuje.
Zobaczmy, co tam będzie. 10...
Mocno oberwałem. Nadciągam. Pomocy.
Uwaga! Pierścień się zamyka.
Uwaga, pierścień się rusza.
Zrzut zaopatrzenia w drodze.
Jeszcze chwila. Damy radę. Uwaga, zrzut zaopatrzenia w powietrzu.
Naprawiam się.
Przygotowuję osłonę.
Szukam osłon.
Przygotowuję osłonę. Skaczę przez otchłań. Muszę się połatać.
Runda czwarta. Rusza licznik pierścienia.
Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Naprawiam swoje... Szukam osłon.
Bateria osłony tutaj.
Szukam osłon.
Apteczka tutaj.
Zaklepuję.
Muszę podładować osłony.
Zaklepuję. Dokonuj. Dzięki.
Została minuta. Pierścień już jest całkiem blisko.
Ładuję osłony.
Pierścień całkiem niedaleko. Zostało 45 sekund.
Wróg w polu widzenia.
Jesteśmy blisko pierścienia. Zostało 30 sekund.
Strzelam.
Chodźmy w tym kierunku. PMK tutaj. Powiększenie lekkiego magazynku tutaj.
Kontakt.
Poziom trzeci.
10 sekund do zamknięcia pierścienia. Szybciej, szybciej, szybciej!
Uwaga, pierścień się zamyka.
Pierścień się rusza, przyjaciele. Przeciwnik w polu widzenia.
Wroga osłona.
Przeładowuję.
Wróg leży. Otwieram ogień. Przeładowuję.
Przeładowuję!
Znalazłem się na...
Wroga osłona zniszczona. Kolejny wróg powalony.
Uwaga! Granat!
Przeładowuję. Cały oddział załatwiony. Podjęliśmy dobre decyzje. Ostatni oddział.
Jesteś liderem zabójstw. Gratuluję.
Jestem pod ostrzałem.
Namierzyłem wrogu!
Zniszczyłam osłonę wroga. Muszę podładować osłonę.
Strzelają do mnie. Ładuję tarczę! Dalej, dalej.
Wroga osłona zniszczona. Przeładowuję.
Przyjaciele, strzelają do mnie. Dokonuj. Szukam osłon.
Kontakt z przeciwnikiem.
Kontakt z celem.
Kontakt z celem. Kontakt z wrogiem.
Mogą cię obserwować.
Ładują do mnie. Palili mnie. Wróg w pobliżu.
Mamy zwycięzcę. Jesteście czempionami Apex.